Na tym kanale, ale i w całej mojej pracy, we wszystkich moich analizach, interakcjach, pochylałem się nad wieloma problemami. Chciałem mieć dziewczynę, chciałem mieć pieniądze, chciałem być szczęśliwy. Chciałem się nie objadać, chciałem się nie odgrywać na zakładach i chciałem nie mieć depresji. Więc analizowałem te problemy i problemy wynikające z tych problemów. Często po rozwiązaniu jednego pojawiał się dużo większy i to taki, którego nikt się nie spodziewał. Naturalnie, kiedy dzieliłem się swoimi emocjami, wyzwaniami i wnioskami na temat jakiegoś problemu, pojawiali się zainteresowani, którzy również się z tym czymś borykali. Wzajemna relacja dwóch ludzi zainteresowanych tym samym problemem może się rozwinąć do różnego poziomu zaawansowania. Ja coś powiem, ty coś posłuchasz, podumasz i pójdziesz se dalej. Może coś skomentujesz, może się wywiąże jakiś dialog, może seria rozmówek, może współpraca mentoringowa, może wymiana doświadczeń, może nawet zostaniemy kolegami. Maybe yes, maybe no, probably no. Może się rozejdziemy, ale z ogromnym poczuciem satysfakcji wykonanej pracy i poczuciem dobrej zmiany. Na plus! Z ogromnej większości interakcji, jakich doświadczyłem, tylko malutki promil to takie właśnie historie sukcesu, po których czujemy się chociażby na poziomie perspektywy częścią tej samej społeczności. Może to moje nierealne standardy i oczekiwania, ale w większości to historie porażki. Moim oczywistym punktem odniesienia jest moje doświadczenie. Z powierzchownych problemów dotyczących finansów, zaburzeń, uzależnień czy relacji damsko-męskich dotarłem bardzo głęboko do rdzenia tych problemów. Do takiej praprzyczyny ludzkiego cierpienia. Stąd wszystko wydaje się klarowne. Jest głęboki spokój, jest w porządku. Z tej perspektywy przykro mi, że ogromna większość ludzi zadowala się powierzchownym rozwiązaniem swojego problemu. Zadowala się plasterkiem na ranę, szybkim remedium, które bardzo często adresuje o wiele bardziej symptomy niż chorobę, czyli źródło tych symptomów. Zajęło mi trochę czasu, żeby nie oczekiwać od ludzi, że zechcą wejść głęboko w zrozumienie natury ludzkiego umysłu, naszych motywacji i zachowań. Rozumiem i dziś potrafię kochać zarówno siebie i moich najbliższych ludzi, jak i ludzi, którzy głosują na inne partie polityczne, na tych, którzy krzyczą, że freak fighty to gwałciciele i pedofile, i na tych, którzy nienawidzą Engela za to, że Dudka nie wziął na mundial.
Partia, kurwo!
Gdybym miał te same geny i przeżył to, co oni, robiłbym to, co oni. Gdybym miał te same geny i przeżył to, co oni, byłbym nimi. To naprawdę jest takie proste. Choć niełatwo to czasami poczuć na co dzień, gdy spotykamy ludzką ignorancję na ulicy i w sekcji komentarzy na YouTube. Nie masz wielu problemów. Może masz wiele wyzwań i zadań, ale problem główny jest jeden. Jak go rozwiążesz, to pozostałe wyzwania, zadania i dyskomforty przestaną być problemem. To jest praca. This is the job. Stoicyzm albo szukanie winnych w rzeczywistości, która jest inna niż zapragniesz. Szukasz powodów, że jest źle, albo szukasz sposobów odniesienia się do sytuacji, jaką zastałeś. Akceptujesz rzeczywistość taką, jaka ona jest i racjonalnie się do niej odnosisz. Albo jej nie akceptujesz, zakrzywiasz w głowie i myślisz, jak powinno być i oceniasz, że nie tak powinno być i się do niej nie odnosisz racjonalnie.
Albo w lewo, albo w prawo. Tu i teraz nie ma trzeciej drogi.
Dobry wieczór.
Często ten emocjonalny angaż i wytykanie palcem winnych jest tak subtelne, że łatwo je przeoczyć. Bardzo cię przepraszam za to, że źle zareagowałem na twoje liczne błędy i uwierzyłem, że mogę na ciebie liczyć. Z obecnej perspektywy widzę, że jesteś po prostu nieodpowiedzialnym gnojkiem i nic nie usprawiedliwia tego, że nie zobaczyłem tego szybciej. Bardzo przepraszam i biorę całą winę na siebie.
You know, sure, you were in a little over your head, but... Whoa, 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 whoa.
Moim zadaniem jest być czujnym, żeby tego nie przeoczyć. A jak zauważę, to empatycznie wobec siebie zaakceptować, wyciągnąć wnioski i mieć intencję zachować się lepiej w przyszłości. My jesteśmy tu, gdzie akceptacja, miłość i branie odpowiedzialności. Oni tam, gdzie stało ZOMO. Ne. To błąd. Nie ma ich. Jesteśmy tylko my. Czasem akceptujemy, czasem nie. Czasem wytykamy palcem, czasem nie. Niedoskonałość to część naszej egzystencji. Wszyscy jesteśmy ZOMO i wszyscy jesteśmy oświeconymi, odpowiedzialnymi jednostkami. Jestem tobą, oni wszyscy też są nami. Jak to zrozumiemy, nigdy nie będziemy sami. Wszystko jest na skali, a każda chwila to moja szansa, żeby lekko poprawić bilans.